Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na strój dnia. Strój dnia dość dawno dla Was nie nagrywałam, także stwierdziłam, że dzisiaj dla Was taki filmik właśnie zrobię, taki nagram. I chciałam Wam pokazać, jak się ubieram, bo za chwilę wychodzę, jest u nas ładne słońce, natomiast jest zimny wiatr. <laughs> I chciałam Wam pokazać, co ja na siebie zakładam. Więc na górze mam koszulkę, bluzkę z New Yorkera z napisem Love Never Fails. I to jest prawda. Taka koszuleczka zwykła, różowa, tak, różowa. Tył ma dłuższy, przód ma <laughs> krótszy, także do leginsów idealna. I na nogach mam leginsy. Leginsy zwykłe, najzwyklejsze, czarne. Delikatne, one nie są takie cienkie, one są trochę grubsze, także nic nie prześwituje, czy bielizna, czy nasza skóra, także są trochę cieplejsze, na wiatr akurat. I są to zwykłe leginsy długości 3/4, 7/8, nie wiem. Takie leginsy, one są z Allegro. Nie mam pojęcia, czy ten sprzedawca jeszcze je ma, bo dość dawno je zamawiałyśmy z siostrą, natomiast jeżeli znajdę linka, to Wam go podlinkuję, jeżeli nie, no to nie podlinkuję. Także takie zwykłe czarne leginsy. A na nogach mam baleriny. Te moje nowe baleriny z Primarka. Nie wiem, czy są wygodne, pierwszy raz w nich wychodzę, mam nadzieję, że nie wrócę <laughs> na boso, że mnie nie obetrą. Z fajną kokardką, takie na luźno właśnie do biegania, czy na plac zabaw, czy do sklepu, także takie balerinki. Na górę zakładam tradycyjnie moją kurtkę. Zastanawiałam się, czy by założyć coś innego, co by tutaj może lepiej pasowało, ale stwierdziłam, że nie. Zakładam kurtkę. Myślę, że to jakoś wygląda tak trochę bardziej na sportowo. Także moja kurteczka, którą też już milion razy widzieliście, i do tego torebka. Torebka od mojego narzeczonego. Torebusia taka. Teraz słuchajcie, nie wiem, gdzie on ją zakupił, czy to były Czechy, czy Holandia. Ale bardzo, bardzo fajna, myślę, że pasuje do mojej dzisiejszej stylizacji. Także to był mój strój dnia. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ściskam Was gorąco i do zobaczenia. Pa, pa!